Siemanko, dzisiaj zapraszam Was na czwarty odcineczek z serii Od zera do miliardera. Tym razem udało się coś zdobyć na poczcie z aukcjonera. Zobaczymy, ile zarobiliśmy. I tak, poszła duża czacha gula za 810k, czyli pewnie sprzedałem za 900k. Oraz dłonie Matki Natury poszły za 1 300k, czyli razem 1,3M. Teraz sprawdzimy, ile zarobiłem. Wow, mam już 3 miliony 200 punktów. Wydam je nieco na klan. Jak założyć klan? Załóż klan. Będzie makaron. O, już mamy klan. No i zobaczymy, co dalej będzie. Dzisiaj trochę zaszedłem na gnomy. Byłem też na wilczym plemieniu. Byłem też na Herosie Karmazynie. Wybili mi go, ponieważ nie dodali mnie. Zaraz, tak. Nic mnie nie obchodzi, gin po kurczu. A ucieka. No dobrze, dzisiaj minęła godzina 15. Kas zapodał suchara, w którym mówi się, jak się nazywa pan, który lubi się tulić. Tulipan. Badum. Udało się zarobić 2 miliony 400k. Myślę, że 400k poświęcę na jakieś zwyklaki, unikaty, a 2M uznam jako dzisiejsze zakończenie zarobku.